Cześć dzieciaki! Z tej strony Przedszkole Zielony Dzwoneczek ze Szczecina. Zapraszamy na dzisiejsze zajęcia. Jeśli Wam się spodobają, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Do zobaczenia!
Dzień dobry, przedszkolaki. Bardzo miło mi Was dzisiaj widzieć. Chciałabym, żebyśmy dzisiejszy dzień zaczęli od naszej piosenki przywitanki. Jesteście gotowi? Zaśpiewaj. Podajmy sobie ręce, już powitania czas. W zabawie i w piosence przedszkole wita nas. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Brawo! Po piosence przyszedł czas, żebyśmy się przedstawili. Zobaczcie, ja już mam swoją karteczkę. Ja zacznę pierwsza, dobrze? Pani Monia to ja. Pani Monia to ja. Pani Monia to ja. Cześć! Teraz twoja kolej. Przed nami gimnastyka buzi i języka. Jest to bardzo ważne, żeby ćwiczyć codziennie. Chciałabym, żeby teraz pani Kinia wylosowała jedną kartę. Co tutaj mamy? Zrób wdech nosem, a wydech ustami. Próbujemy? Wdychamy noskiem i wydychamy buźką. Spróbujcie jeszcze raz. Dobrze. Kolejne ćwiczenie. Pani Kiniu, co my tutaj mamy? Policz językiem wszystkie zęby na dole. Kładziemy języczek na ząbki dolne i próbujemy policzyć, ile jest ząbków. Ja mam strasznie dużo. W jedną stronę i w drugą. Świetnie. Kolejne ćwiczenie. Losujemy. Uśmiechnij się, pokazując zęby. Szybko, szeroki uśmiech.
Mocno, mocno. Chcę widzieć wasze uśmiechy. Brawo. Zrób uśmiech i dzióbek na zmianę. Uśmiechamy się i dzióbek. Super. Jeszcze dwa zadania przed nami. Parskaj i kląsaj. Pamiętacie, jak koniki jechały? Spróbujemy? I parskamy. I mamy. O nie, zróbmy zdziwioną minę. Wszyscy pokażcie, jak się dziwicie. Zrobione? Zrobione. Do przedszkola przyszły stworki. Zobaczcie, mają różne kolory. Każdy z nich uwielbia jeść śmieci. Spójrzmy najpierw na zielonego stworka. Jak myślicie, co lubi jeść? Tak, zielony stworek lubi jeść szkło. Mamy tutaj słoik i butelkę. Kolejny stworek żółty. Popatrzmy. Mamy tutaj reklamówkę i butelki. Tak, żółty stworek lubi jeść plastik. A ostatni? <clears throat> Zobaczmy. Mamy kartkę i mamy gazetę. Dobrze, niebieskie stworki lubią jeść papier. Zobaczcie. Potworki mają strasznie puste brzuszki. Przygotowałam dla nich kupę pysznych śmieci. Weźmiemy najpierw taką butelkę. Butelka jest plastikowa. Który stworek zjada plastikowe rzeczy? Żółty. O! Kolejny mamy taki od słoik. Słoik jest zrobiony ze szkła. Który stworek zje teraz szkło? Pewnie, że zielony. Została nam jeszcze taka gazeta. Papier. Potworki, potworki. Tak, niebieskie potworki przecież lubią jeść papier.
Segregowanie śmieci jest naprawdę ważne. Kiedy takie śmieci są posegregowane, w fabryce łatwo mogą przetworzyć taką plastikową butelkę na na przykład plastikową łyżeczkę. Pamiętajmy, że ze śmieci możemy zrobić wiele różnych nowych rzeczy. Jeżeli chcecie się pobawić w segregowanie, to kliknijcie na link na dole, a otworzy Wam się gra, gdzie będziecie mogli sprawdzić swoje wiadomości.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Tematem dzisiejszych zajęć sportowych będą ćwiczenia z piłką, pojedynczo i w parze. Zapraszamy. Pierwsze ćwiczenie to jest bieg na paluszkach, trzymając piłeczkę pod pachą i rozgrzewamy się troszeczkę. Biegniemy na palcach, jedno czy dwa koła i zaczynamy marsz. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Możemy stanąć naprzeciwko siebie teraz, proszę bardzo. I aby się rozgrzać troszeczkę, podnosimy, wykonujemy zwykłe skłony z pogłębianiem. Raz, dwa, trzy i wyprost, cztery i raz, dwa, trzy i wyprost, cztery, raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. I zrobimy teraz skręty tułowia. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery i skręto skłon. Skręt połączony ze skłonem dwa razy w jedną stronę i dwa razy w drugą. Dobrze, aby rozgrzać stawy biodrowe, proszę, krążymy bioderkami i przekładamy piłeczkę wokół tułowia. Dziękuję. I teraz pod jedną nóżką i pod drugą, i pod jedną, i pod drugą. Pięknie. I swobodne podrzuty i chwyty na trzech wysokościach. Niski, średni i wysoki wyrzut i chwyt piłeczki. Dziękuję pięknie. Poprosimy panią Dominikę, żeby usiadła teraz naprzeciwko mnie w siadzie skrzyżnym. Odkładamy jedną piłkę i zaczynamy w siadzie rozkrocznym. Toczenie piłki. Dzieci bardzo lubią to ćwiczenie. Proszę bardzo. Toczymy piłkę w parze. Teraz robimy siad skrzyżny.
I ja się troszkę odsunę. Wokół tułowia krążymy piłeczką, przekazujemy i podajemy do drugiej osoby. I druga osoba również podaje piłeczkę wokół tułowia i oddaje. I jeszcze raz, aby utrwalić. I oddajemy. I jeszcze raz, proszę. Dobrze. I teraz zrobimy sobie większą odległość troszeczkę. Jednym takim kozłem podamy piłkę do drugiej osoby, proszę. Dobrze, a teraz spróbujemy głową. Wiecie o tym, że piłkarze głową strzelają gole? No też spróbujemy główką podać do koleżanki, tak? Trafiamy na środek czoła, żeby to jakoś nam weszło pięknie. A teraz patrzcie, próbujemy do siebie podawać piłkę, łapać i rzucać. Proszę bardzo, czy nam to wyjdzie? Pięknie. Dobrze, do tego ćwiczenia ja się podniosę, a poprosimy panią Dominikę, żeby bliżej troszeczkę podeszła. Dobrze, rzucę piłkę. A teraz my wykonamy leżenie na plecach, leżenie tyłem. Dobrze. I podnosimy się i oddajemy piłeczkę jednocześnie. Ślicznie. Zrobimy powtórzeń 5, tak? Może 3 zrobimy powtórzenia, ale pani Dominika Wam 3 pokaże, a Wy zrobicie w domku 5 na zmianę z mamą albo z tatą. Dobrze, staniemy, jeszcze odwrócimy się tyłem w lekkim rozkroku i podajemy piłeczkę dołem. Proszę, raz dołem i górą oddajemy i dołem, i górą, i dołem, i górą. I podobne ćwiczenie. Ja się odwracam w prawo i pani też w prawo, pani też w prawo. Proszę, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ślicznie, uwaga. I na koniec ręce ułożone w koszyczek siatkarski. Jedna osoba rzuca piłeczkę, a druga próbuje ją ładnie odbić, tak? Ślicznie, jeszcze raz. Jeszcze raz. I ostatni raz.
I dziękuję bardzo. No i to były wszystkie ćwiczenia, które chciałyśmy pokazać. Dziękuję bardzo.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękujemy Wam bardzo. Jeżeli się podobało, nie zapomnijcie kliknąć na dole guziku subskrybuj, dzięki czemu będziecie dostawać powiadomienia, że mamy już nowy film na naszym kanale. Prace, które zrobiliście, możecie również opublikować w komentarzach na Facebooku i nie zapomnijcie oczywiście o łapce w górę. Dzięki i do zobaczenia!